Wystawa Niewidoczne. Historie warszawskich służących jest opowieścią o zapomnianej i niedocenianej pracy kobiet, które w przedwojennej Warszawie gotowały, sprzątały i prały w dziesiątkach tysięcy mieszczańskich mieszkań. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku blisko dwadzieścia procent wszystkich osób pracujących w Warszawie to właśnie służące. W dwudziestoleciu międzywojennym było ich około czterdzieści, czterdziestu tysięcy. Mimo rosnącego zainteresowania historią i życiem tej grupy zawodowej, cały czas bardzo mało wiemy na temat ikonosfery ich funkcjonowania, ikonosfery ich życia, a także znamy bardzo niewiele indywidualnych historii i biografii. Wystawa ma herstoryczny charakter, akcentuje rolę kobiet w historii, przywraca pamięć o tych, o których już nie pamiętamy, a także pokazuje, w jaki sposób trening kulturowy, który przechodzą wszystkie kobiety współcześnie, wpływa na skalę nierówności, z jakimi musimy się codziennie zmagać.